Dziś poznasz małą dziewczynkę, która została królem Polski. Dowiesz się też, kiedy i po co zawarto Unię w Krewie. Zapraszam. Król Kazimierz Wielki nie miał syna, dlatego był ostatnim władcą z dynastii Piastów. Gdy zmarł w tysiąc trzysta siedemdziesiątym roku, zgodnie z wcześniejszymi postanowieniami, na tronie zasiadł jego krewny, Ludwik. Był on królem Węgier, który pochodził z dynastii andegaweńskiej. Ale król Ludwik wkrótce także zmarł, a na polskim tronie zasiadła jego córka, Jadwiga Andegaweńska. Została ona koronowana na króla Polski. Mimo że dziewczynka miała zaledwie dziesięć lat, to została jedną z najsłynniejszych polskich władczyń. Jadwiga była bardzo dobrze wykształcona. Umiała czytać i pisać. Znała kilka języków, w tym niemiecki, włoski i łacinę. Interesowała się muzyką i śpiewem. Była bardzo mądra i troszczyła się o poddanych. W testamencie zapisała Akademii Krakowskiej swoje klejnoty i suknie, a dzięki zyskom uzyskanym z ich sprzedaży Akademia rozwinęła się i została jednym z najlepszych uniwersytetów. Poza tym Jadwiga była bardzo pobożna. Ogłoszono ją nawet świętą Kościoła katolickiego. Gdy Jadwiga miała dwanaście lat, zaczęto szukać dla niej męża. W średniowieczu, w tym wieku, można już było wziąć ślub. Kandydatów było kilku, ale ostatecznie wybrano wielkiego księcia Jagiełłę, który był władcą Litwy. Dlaczego właśnie jego? Bo zarówno Polsce, jak i Litwie zagrażali Krzyżacy. Krzyżacy to zakon, który pod koniec dwunastego wieku założono w Jerozolimie. Rycerze zakonnicy nosili długie, białe płaszcze z dużym czarnym krzyżem. Dlatego nazywano ich krzyżakami. Na początku trzynastego wieku książę Konrad Mazowiecki sprowadził krzyżaków do Polski. Mieli oni chronić jego ziemię przed najazdami pogańskich Prusów. Krzyżacy podbili Prusów i utworzyli swoje państwo z ziem Prusów, ale też z terenów zagarniętych Polsce i Litwie. Krzyżacy najeżdżali na Litwę, która dalej była krajem pogańskim, pod pretekstem nawracania ich na chrześcijaństwo. Napadali też na przygraniczne tereny Polski. Władca Litwy, Jagiełło, postanowił przyjąć chrześcijaństwo, by Krzyżacy nie mieli już pretekstu do atakowania jego kraju. Poza tym dążył do zawarcia sojuszu z Polską, by połączyć siły przeciwko państwu zakonnemu.
Polsce z kolei zależało na odzyskaniu Pomorza Gdańskiego, które zagarnęli Krzyżacy. I tak w tysiąc trzysta osiemdziesiątym piątym roku w Krewie na Litwie przedstawiciele obu krajów podpisali dokument Unii, tworząc Związek Polski i Litwy. Ustalono także, że wielki książę litewski Jagiełło poślubi Jadwigę i obejmie polski tron. Jagiełło zobowiązał się do przejścia na chrześcijaństwo i odbicia Krzyżakom polskich ziem. W tysiąc trzysta osiemdziesiątym szóstym roku Jagiełło przyjechał do Krakowa. Został ochrzczony, przyjmując imię Władysław, a następnie wziął ślub z Jadwigą i koronowano go na króla Polski. Jadwiga i Jagiełło nie doczekali się dzieci, a gdy Jadwiga zmarła, Jagiełło miał jeszcze trzy żony i doczekał się dwóch synów. W ten sposób Jagiełło zapoczątkował nową dynastię, dynastię Jagiellonów. Polska i Litwa do końca osiemnastego wieku tworzyły jedno państwo o nazwie Rzeczpospolita Obojga Narodów. Obecnie na Litwie mieszka wielu Polaków, a północno-wschodnią Polskę zamieszkuje wielu Litwinów. Oba państwa należą do Unii Europejskiej i NATO. Na terenie Litwy znajduje się też wiele miejsc ważnych dla Polaków. Są miejsca związane z poetą Adamem Mickiewiczem i cmentarz na Rossie w Wilnie, gdzie złożono serce marszałka Józefa Piłsudskiego. Zapamiętaj najważniejsze. W tysiąc trzysta osiemdziesiątym czwartym roku na polskim tronie zasiadła Jadwiga, córka Ludwika Węgierskiego. Jadwiga była opiekunką kultury, sztuki i nauki. Przyczyniła się do odnowienia i rozwoju Akademii Krakowskiej. W tysiąc trzysta osiemdziesiątym piątym roku Polska i Litwa zawarły Unię w Krewie. W jej wyniku książę Jagiełło przyjął chrzest, poślubił Jadwigę i został królem Polski. Odtąd oba państwa miały wspólnego władcę. Panowanie Władysława Jagiełły zapoczątkowało rządy dynastii Jagiellonów w Polsce.